Witam was w kolejnym odcinku z Far Cry 3 z kampanii. Ja jestem Fael, no i idziemy dalej. Idź do masztu radiowego. Okej. No to lecimy. Jest tutaj jakieś miejscowa do postrzelania? Pięknie. Dobra, pójdźmy tam.
That must be the radio tower.
<coughs> Można się swobodnie wspinać, ale nie, w sumie tutaj już nie wejdę. Ojej! O Boże! Dobra, może idźmy główną ścieżką. No, i mniej problemów. O, będzie wspinaczka. Ale raczej nie aż taka widowiskowa jak w Asasynie. Tak sądzę przynajmniej. O ja pindole! Zaskroniec, <laughs> hehe. Dobra, padł. Mogę coś z tym zrobić? Okej. No to nieźle. O, tutaj coś jest. Głowa lalki. Przyda mi się. Wisiorek z brązu, to już lepiej. Okej, wchodzimy. Opa. Fajna muzyka nawet jest w kraju. W ogóle moment, czy tu można przyciszyć? A zobaczcie, nie można przyciszyć samej muzyki. Można najwyżej włączyć. Głupota według mnie. No ale cóż. Dobra. W ogóle jakie tutaj są piękne widoczki.
Don't look down.
Jak to nie patrz w dół? Właśnie patrz w dół i podziwiaj. Kolejna skrzyneczka. Dobra. I wchodzimy. Ale na górze będzie ładny widok.
Dobra. Pięknie. Ładna animacja. O, niczym tej punkt obserwacyjnym w Assassinie. Naprawdę. Teraz odkrywa się lokację. I zamiast skoku wiary mamy to. Uuu. Fajnie, fajnie. Bardzo ładny pomysł. Spotkajmy się z Murzynem.
Nice ride, huh? It's done.
Good. Show me a map.
Nie poukradniesz. Dobra.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
O! Fajnie, fajnie.
A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Dzika upolujemy? <coughs> Przepraszam tam za jakiś kaszel czy coś, ale jestem chory.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment.
Dobre, dobre.
Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses and more.
Czyli mamy tutaj motyw rozwijania postaci. Bardzo fajnie.
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
O, pan dżungli Tarzan, ło!
What does that mean? What am I supposed to do?
Będę Tarzanem.
Listen to your instincts.
No co ten murzyn mówi w ogóle, no? Nie chcę być Tarzanem. Dobra, idziemy na dzika. Dobra, wchodzimy w nasze Ferrari. Kupiłem je na Bema. Jedziemy. Jeszcze raz zobaczmy mapę. Okej, powinienem jakoś dojechać chyba. Dobra, jedziemy! Hardcore. Jest tu jakieś radyjko? O. Kierowca. Gaz, hamulec, kierownica, ręczny. Patrz do tyłu. Zmiana miejsc? A, chwila. Dlaczego używasz linii?
Ha. Środki transportu. Co to jest? Środki transportu. Tyrolka. Dara. Głównej konkurencją Daracha był południowoafrykański Stryus. Obydwa modele pojawiły się w okresie rozkwitu wyspy. Miały podobne możliwości, ale Stryus był tańszy. Dlaczego? Bo produkowali go wyzyskiwani przez czarni. To był zły czas dla Afryki. No i Afryka wciąż czeka. Już niedługo, co? O, fajnie, fajnie. Gdzie mamy w tej grze coś w postaci encyklopedii? W ogóle weźmy sterowanie. Nie, w rozrywkę. Nie, dobra, kit z tym. Chciałem czegoś poszukać, ale... A w sumie nieważne. Dobra. W ogóle to jest naprawdę dużo fajnych lokacji. W tej minimapie w ogóle są ziółka jakieś. Tu jest jakiś domeczek. Można go spenetrować. Mam pistolecik jak coś, więc mam się czym bronić. Bo coś podniosłem. Co tu mamy? Pojemniczek. Kasiora, jak miło. Wchodzimy do domku, nikogo nie ma. Halo! Chcę herbaty! Dobra. Co to za świnia? Brzydka. Lol. Ja może do bagażnika wezmę i sprzedam komuś. <laughs> Lodóweczka. Można ją opróżnić? Chyba nie. Dobra. Coś tu jeszcze jest. No fajnie, kurde, ten exploring rządzi, no. Gdzieś tutaj coś jest. A nie wiem. Dotrzyj do dżungli, ale zajmiemy się tam, gdzie mamy do tego dzika dojechać. Wsiadamy w moją superfurę. I na gazie jedziemy. Dobra, tu będzie jakiś skręt. O, most. Dobra. W ogóle bardzo fajnie się jeździ. Model jazdy wydaje się spoko jak na razie.
Bring back plants and animals. Which ones?
Dobra. Czyli ten materiał to będzie głównie zbieranie. Trochę nauczymy się zbierać. Tak, to jest bardzo trudne. I należy to pokazać. Słyszę dzika. Dzik! Dużo dzików. Czy on jest agresywny? Trzeba sprawdzić. Panie dziku. Panie dziku, czy pan jest agresywny? Ło! Co jest? Ej, panie dziku!
Yes! All right.
Dobra, zajebałem gnoja.
You can do this. I've Got you.
Okej, przytrzymaj.
Disgusting.
LOL? Nie, ja nie rozumiem tego. To wyglądało, jakby rozcinał skórę i wyciągał serce. A on prosto skórę zbiera. No dobra. Gdzie jest drugi dzik jakiś? Te dziki spieprzyły, no. Głupie dziki. Dobra. Maranta. Zielony liść. Tam jest kolejny zielony liść. A tak swoją drogą, to gdzie te dziki? Okej. Zaraz poszukamy te głupie dziki, tylko... O, tam jest niebieski liść. Jest w wodzie. Mam nadzieję, że mi jakieś piranie tu nie wpieprzą. Chyba wolę spieprzać od razu. No fajna woda. To trzeba przyznać. Dobra, to zostało tylko dzik. Dzik? Gdzie jesteś? Panie dziku. Panie dziku. Słyszę, gdzieś tam jest. Uwaga, napięcie. Czy Fael da radę upolować dzika? Kurde, wydawało mi się, że stamtąd. Wejdźmy może na górkę. Jest dzik! Poluję go. Dobra, spokojnie. Oj, nie ma mnie tu. Tej, tu też chyba gdzieś dzik jest, dobra. Obejdźmy go, panie dziku. Spokojnie. Spokojnie! Dobra. Póki się skapnął, co mu się dzieje brzydkiego, to już go zarąbałem. Bardzo dobrze. Poluj. Teraz trzeba wrócić do tego murzyna. Dobra. To szukamy naszej bryczki. O, dzik. Może jeszcze raz go upolujmy. Dobra, nie będę się pieprzyć. To jest szybkie te dziki. O, ale mam super zabawę z tymi dzikami. Kurde. <laughs> Fuck.
Nie ma się czego brzydzić. Dobra, wsiadamy do bryczki i idziemy. Okej, jeszcze tutaj może przeszukajmy. Król. Jeszcze może tutaj. Fajnie, że na mapie jest oznaczone są znajdźki. Dobra. Dobra, wsiadamy do fury i jedziemy. Wejdźmy sobie na mapę. W ogóle... A pojedźmy tutaj. Tylko nie wiem, czy to nie jest to, co przed chwilą rozpoznałem. No zobaczymy. Właśnie chyba nie. Dobra, pojedziemy tam. Z pistoletem tylko. Na pochybę, skurwysynu. Ojej! Nie mogę tam pojechać, ale szajs. No nie, ale pewnie potem będę mógł się bawić, tylko na razie jest coś w postaci tutoriala. Muszę robić to, co mi każą. Posłuszny piesek. Pojedziemy na skróty. Ja znam tą okolicę ogólnie. Misja nieudana! Nie! Dobra, no tak, misja nieudana. To można w sumie się teraz udać tam. O. Kurwa. No i będę musiał to od nowa robić. A ja dobra, bieżący. Jak tutaj tą szybką podróż się robi? A, dobrze. Myślałem, że coś spieprzyłem. To jest w ogóle mój pokoik? Jaki ładny. Kurki są dla ozdoby. Jakieś tutaj do jedzenia elegancko, świeca. O! A to co? Ma straszyć przed wróblami, czy co? Nie ogarniam. Przytrzymaj, aby użyć. What the hell? To jest jakiś szybki sklep, czy co? Aha. Otwieramy. Dzień dobry państwu.
Oh, thank you so much, eh?
I was out hunting this morning, got lucky.
Dobra.
I found a small pounder of pigs.
Idziemy tam, gdzie mamy iść.
Thought I'd share.
Ura! Lol, on ma K. W ogóle fajny wóz.
Dennis, I've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
O!
Now use the plants you found. Craft 2 syringes. Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods if you are lucky.
Dobry białas ze mnie.
Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes.
Dobrze, dobrze.
Yes. One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them.
Nie jest mądry, on jest mądry, trzeba go słuchać.
With each tattoo, a skill is mastered.
O lol.
You can choose to learn skills in 3 different areas. Now, I will teach you the takedown.
Eliminacja, na pewno się przyda.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
O kurde, zajebiście.
Choose another.
Pająk, czapla, rekin. Okej, czyli teraz chyba mogę wyjść, tak? Nie. Okej.
You have done well, Jason.
O.
The tattoo. Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We have to get her back.
Come, follow.
O, jak miło, chyba mi pomoże. To co, wsiadamy, panie majster? Tylko ja mam tylko pistolecik głupi, byś dał mi to moje AK, jeśli prowadzisz.
What's this outpost they've taken Lisa to?
Prowadzisz
The outposts are strongholds found throughout Rook Island.
mnie po dzielni.
Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one. Rescuing your friend will kill 2 pigs with one stone. We are at war with Vaas. Taking outposts from the pirates is key to reclaiming the island. We conquer one for the Rakyat, the area becomes safer. This means faster travel for everyone. New opportunities to develop your skills as a warrior.
Elegancko.
Who's in the truck?
Rakyat warriors, the true Rakyat, who live at the heart of the island. The Tatau will help them to trust you.
O koledzy.
Look, I appreciate your help, but I just want to save Lisa and my friends. My brother.
This is the only way to get them back alive.
You escaped the slave camp. You survived. It is time to fight. We are all equal, Jason. The difference lies in those who do not act. That is the difference.
<sighs> All right, let's do this.
Let's do this, dokładnie.
Like you, I was once a stranger here. You are not alone, my friend. We will wait for you to begin the attack.
Siemano! O!
Jason, Dennis has given you the tatau.
Hello, brother.
Now you must fight.
You can attack them quickly. Pick them off from a distance, or sneak in. It is your choice.
O, będzie zabawa, będzie, będzie, będzie. Tylko wolałbym jakąś lepszą broń. Nie wiem, może ty mi dasz coś lepszego. Nowy samouczek. Dobra, spoko. No to idę, idę, idę sam. Zobaczę, jak to tam leci.
Lisa, I'm coming.
Boże, kamieniem rzuciłem. Taki moment, może trochę... O. Dobra. Może trochę zmniejszę. Boże. Okej. Laka żyją na region od zawsze, trwają wszystko niczym skały i piasek. Super. Klimacik jest. Okej, zmniejszmy troszeczkę wymagania. Dobra. No, elegancko. No, czy ja bym słyszał, czy ja słyszę kurkę? Jezu, cicho, kury głupie. Dobra. Dobra, spokojnie, nikt mnie nie słyszy. Jestem niewidzialny. Tu pies tam szczeka. Dobra, kto to? Dobra, chyba nie żyje. Co to jest za flaga? Dobra, podejdźmy tutaj. Chciałbym kogoś zabić. Dobra, wycofuję się trochę.
Lisa, I'm here!
Boże, nie! Nie miało tak być! Głupi pies! Dobra, wchodzimy na hardcora. Albo nie. O to chodzi, żeby nie. Tutaj spokojnie. Tutaj. A my ich wymikrujemy. Dobrze.
Dobrze. Dobrze, zasłoniłem się ciałem. Szybko go zabiłem. Nie, szybko go zabiłem, powiedziałem. Podniosłem AK i spieprzyłem niczym ninja. I się jeszcze uleczyłem po drodze. No i tak elegancko. To już miało być bardziej dyskretnie, ale jakoś tak bez tego głupiego psa tak wyszło. Dobra. Teraz, ej, właśnie zbiorę sobie kwiatek po drodze. Ej, głupi pies już zdemaskował, no. Dobra, zabijmy tego nieogara. Spokojnie podejdę, elegancko, eliminacja. Wszyscy nie żyją. Firma JP. Dziękuję, dobranoc.
Lisa, where are you?
Dobra, wchodzimy.
Everything's gonna be okay, Lisa! They're all gone! You're safe now!
Nikogo nie ma.
She's not here.
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner? We lost her. What? She escaped on the west side of the fucking island. I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
A, cwana.
Jason, you are worthy of the tattoo.
Worthy to walk the path of the warrior.
Dziękuję.
We found one of your friends at the colonist's house. Dr. Earnhardt to the west. But do not worry. It is safe there. The doctor will be waiting for you.
To the west. Did he tell you which friend?
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more. Keep your head up, Jason. The tribe is very impressed with you.
Bardzo ładnie. Dobra, no to byśmy mogli jeszcze... Co tu jest ciekawego? Zapolować sobie... Tutaj. Na jakąś zwierzynkę. Zabezpiecz posterunek. Sukces. Jeszcze może tutaj przeszukam parę rzeczy. Porwany miś. Prawie jak biały miś. Dla dziewczyny. Weźmy sobie jakąś elegancką bryczkę. Tutaj mają same Lamborghini i Porsche. Boże, czy ja słyszałem świnię?
Jeszcze to podniosę sobie. Świnia. Czy coś można zrobić ze świnią? Panie świnio. Ne, świnia! I co? Nie można skóry ze świni? Można! Też nie wiem, co jest bardziej warte, skóra czy mięso. Dobra. Ja bym przynajmniej szynkę. Bym handlował szynką i własny biznes tu otworzył. Bardziej, że w Afryce, a? Szynka. Burżujna rzecz, dobra. To pojedźmy tam. O, wyjechałem chyba na autostradę. Dobra. Ło, ło! Dobra, trochę przesadziłem. A, naprawi się ten most. Tu to pewnie są sami inżynierowie. Dobra, już blisko. Wysiądźmy na moście, mam nadzieję, że się nie zawali. Czy tu jest jakaś elegancka zwierzyna? W ogóle mam AK, więc super. Naprawdę, tutaj można nawet sobie tak chodzić i po prostu nic nie robić. Sobie zwiedzać. Fajnie tu. Nowy samouczek. Ja muszę upolować chociaż jednego psa. O! Ktoś tutaj jest. Dobry. A nie, to są te spoko ziomki.
We will clean this place of pirates. Set your promise.
Dobry, dobry. A tutaj jestem amatorem, jeśli chodzi o polowania. Kurde, wszystko mi spieprzyło, no. Okej, zaraz się coś znajdzie głupiego. A czy ja to zabiłem? Zabiłem. Okej, no. Widzicie, tak się poluje na zwierzynę. AK w dłoni. Nie wiem, czemu tak jeszcze Polacy nie robią. Dobra, no to w sumie tym triumfem możemy zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że chociaż trochę się podobało. Także trzymajcie się i na razie.